Cześć, Neko, dzisiaj dzień czwarty chyba pełny w Tokio. Dzisiaj idziemy do Harajuku na zakupki, połazić i do kawiarni z Pomciem. Whee! No i tyle. Ej, dojechałyśmy do Omotesando, czyli takiej droższej dzielnicy, gdzie tu jest drogo. E, dlatego idziemy stąd i idziemy tam, gdzie jest tanio, hehe. Tak, jesteśmy w Kiddylandzie. Jesteśmy w Kiddylandzie i są takie kitku. Ten jest najlepsiejszy. Ale tu są takie grube. Hihihi. I siedzące. Mofusand kitek, który jest pomciem. A, a tutaj jest Mofusand kitek na naleśniku. O, i w ogóle one są mega cute. To są jeszcze takie małe. Jesteśmy w sklepie Kiddyland i na minusowym piętrze jest Snoopy. Teraz jesteśmy na parterze, jest Mofusand i inne zwierzątka. Potem będziemy na drugim, gdzie jest Disney. Potem na trzecim są Poksy i takie te. I na ostatnim jest Pomciuś.
Jak się jechało schodami?
Fajne. Teraz idziemy tu do Lumpeksu. Na dole jest. Ej. Lumpex w Harajuku. Let's go. Jesteśmy z Lumpeksu. Ogólnie nam było tona wszystkiego. Jak ktoś wie, czego szukać, albo jest dobry w szukaniu w Lumpeksach, to to jest spoko sklep dla niego.
Raj wręcz.
Ale ja, ta, ja nie chodzę do takich miejsc za bardzo. Chyba że szukam czegoś na cosplay, żeby przerobić. Eee, Więc jakby no spoko, ale nic nie kupiłyśmy, było tak dziwnie, ale przynajmniej była klima, ale w każdym kraju chyba lumpeks ma ten specyficzny zapach i tutaj też miał. <laughs> Ale tak mm, dla mnie dwa na dziesięć. Idziemy tu. Tu idziemy. Wchodzimy od tyłu jakby, bo z przodu jest inaczej. A idziemy od tyłu, bo tutaj miałyśmy stację, ale idziemy tu. Idziemy tu, Takeshita Street. I już widać sklepy, które nam się spodobają. Jest tu dużo ludzi i pełno sklepów, w których nic nie kupię. W tym sklepie jest trumna. Idziemy tu, tam idziemy, mamy rezerwację do kawiarni z Pomciem. Teraz będziemy szli tu, bo mamy rezerwację za jakieś paręnaście minut i idziemy do kawiarni z Pomciem. Urocza. Jesteśmy kawia- w kawiarni z Pomciem, tu jest Pomcio. Dostaliśmy wiadomość od Pomcia dla nas. Yy, przetłumaczę sobie później, bo wszystko jest po japońsku. I będziemy zamawiać deserki i picie tylko, bo nie chcę, znaczy można by obiad, ale większość jest wyprzedana i nie chcemy e, czegoś niefajnego, więc e, bierzemy sobie deserki i bierzemy sobie picie. I jest Pomcio. Cute. <gasps> Jest cały różowy. Cute. O, można sobie z nim usiąść.
Ej! <laughs> Uroczo. Przyszły już moje piciu. Truskawkowe z lodem i z ciasteczkiem. Przyszedł nasz deserek, jest z chorągiewką, z pomciem. Jest pianka i czekoladki, bita śmietana i pomciu, i mango i bita śmietana, i lody waniliowe, i lody truskawkowe. Czyli full wypał. Będzie mi smutno go zjeść, bo jest taki cute. Byłyśmy w PomPompurin Cafe tutaj w Harajuku i było bardzo cute. Zjadłyśmy sobie deserki, bo w Harajuku trzeba zjeść jakiś deserek. Teraz idziemy dalej oglądać sklepy i może coś kupimy. Było bardzo uroczo, to było dokładnie to, czego się spodziewałam, więc było fajne. I mam cute zdjęcia, i było ładne jedzonko, i było dobre. Bardzo słodkie, ale tak dobrze słodkie. Jej. O Jezu, byłam tu w Purikurze jakiejś mi, coś tam mi. Było bardziej ogarnięte niż ta poprzednia i byłam sama i teraz będą zdjątka. Cze- czekam. Jej! Ła, ale cute! Cute! Właśnie szła ta sławna Harajuku Lady! A! Jesteśmy teraz w Daiso, czyli takim sklepie wszystko za sto jenów, taka nasza złotóweczka polska. I mają róż...
Tylko w lepszy, lepszym wydaniu.
w lepszym wydaniu. I mają różne pierdoły. I kupujemy rzeczy. Może maleńki fotelik? Czy on coś ukrywa w sobie? Czy to jest... Ja myślałam, że to jest pudełko. A to jest po prostu fotelik.
Myślę...
I małe mebelki z jakiegoś powodu. To jest taśma do mierzenia.
A, w...
Są te taśmy papierowe i są z Disneya. O, to są gumki do mazania.
Tak, to są...
To takie kupię na prezenty ludziom. Jesteśmy w toalecie. Mi sobie zamówiła takiego tosta z tęczowym serem, a ja kupiłam sobie ciuszki w Bodyline. Whee!
Jesteśmy w sklepie ze squishy. I są wszystkie bardzo, bardzo squishy. Cute. Też. Można nawet mieć takie ciasto. <laughs> Cute. I teraz wejdę tu do, do tych brzoskwiń. Trzeba zdjąć buty. A. Robię te, y, jak to się nazywa? Robię wino.
Tak, wino robisz.
Cute. I tym oto sposobem przebombałyśmy cały dzień Harajuku.
Na ciuchach.
Na ciuchach i na, nie wiem, na robieniu nie, nic, niczego.
I na tęczowym serze.
Na chodzeniu po sklepach.
Tak.
I bycia w kawiarni Pomcia, to było tu. I było bardzo, bardzo cute, to było tutaj. Jej! Zakupki z dzisiaj, z Harajuku. Więc tak, z gaczy dostałam dziewczynkę kotka i jest cute. Byliśmy w tej, w kawiarence Pomcia, więc zabrałam sobie gratisy, które dawali. Kupiłam też na prezenty pałeczki, takie gumy, do, gumki do mazania, jedzonko dla Afry, takie smaczki będzie miała i się cieszyła. To jest lusterko otwierane takie z Pomciem. To są takie kotki, one mają magnes w policzkach, się przytulają, to jest bardzo cute. Yy, taką kokardkę z truskawkami i taką kokardkę z wisienkami i takie kokardki, żeby mi pasowało do mojego outfitu pomciowego. I dostałam gratisem pierścionek, który wchodzi tylko do połowy palca, ale cool. <laughs> I jeszcze kupiłam w Bodyline na promce, było wszystko za pięćdziesiąt procent, więc kupiłam sobie taką fajną koszulkę z takim otu. I tutaj jest takie serduszko wycięte cute, taką czarną. I drugą rzecz z Bodyline to sobie kupiłam taką bluzę z takim jednorożkiem, który jest cute i ma takie fajne rękawy z takim uuu, z takim tiulem i to się błyszczy. I to, to jest z Harajuku, bardzo dużo ubrań, kupiłam aż dwie rzeczy. Wszystko było nie na mój rozmiar, albo takie ceny, że ych, więc No, ale było cool i tak. Dobrze. I jutro nie pamiętam, co robimy, ale zobaczymy się jutro. Pa! Chyba że nie, jeszcze może nagram, jak pójdziemy na ramen, ale chyba nie. Ale zobaczymy. Okej, pa! Jesteśmy na kolację w Ichiran Ramen i trzeba kupić na maszynie co chcesz, a potem dostajesz karteczkę i musisz wybrać, jakie to chcesz. W sensie jaki ramen. Czy ma być ostry, nieostry, z czosnkiem, czy nie, jakie chcesz kluski, znaczy ten makaron i wszystko wybierasz na tym. Więc fajne. I potem tylko to pokazujesz yy, tam, gdzie wydają jedzenie i dostajesz. Git. Złożyłyśmy zamówienie, dostaliśmy numerki, że przyjdzie. Mamy już jajeczka i jest woda, oczywiście. Woda jest za darmo. Very good. Przyszła już zupka, w sensie musiałam sobie przynieść, ale jest już zupka. Muszę obrać jajeczko i wrzucić do zupki. I są pałeczki i oczywiście chusteczka, żeby umyć rączki. Teraz będę próbować. Jajko już wrzuciłam. Teraz spróbuję zupki. Dobra. Taka... Dobra. Nie wiem, jak to określić. No ramen, nie? Zjadłam całe i było bardzo dobre. Się najadłam mega. Było git. Było fajno, e, Ichiran Ramen, spoko, może być. E, mają tylko jeden rodzaj, więc jak ktoś nie, nie umie się zdecydować albo chce spróbować pierwszy raz, to polecam.